Siema, z tej strony Arma i dzisiaj powiem wam, dlaczego skrzynia z zestawami utworów Masterminds jest prawdopodobnie najbardziej opłacalnym do otwierania pojemnikiem w całym tak de facto C S G O. Mianowicie, jeżeli spojrzymy na to, co w niej mamy, mamy siedem music kitów. Jeżeli wejdziemy na rynek od najtańszych na music kity, są tam te dwa. Oba są z tej skrzynki, jak widzicie, kosztują około sześć złotych, pojemnik w grze kosztuje dwadzieścia jeden, więc nie jest najlepiej. Na drugiej stronie mamy kolejny Music Kit, ten już kosztuje dwanaście złotych. Jeżeli wejdziemy od najdroższych, mamy cztery pozostałe. Czyli jak widzicie, tak de facto na czterech Music Kitach z siedmiu wychodzimy na plus. No dobra, na jednym z nich wychodzimy na zero, ale na pozostałych trzech wychodzimy na plus i na trzech tracimy. Co tak de facto daje nam pięćdziesiąt na pięćdziesiąt poniekąd szansę na to, że będziemy w proficie w żadnej pozostałej skrzynce w C S ie. Z tego co mi wiadomo, to tego nie masz. Teraz obliczmy, ile mniej więcej średnio wychodzi, że dropniemy z pojemnika. Bo dodajmy wszystko po kolei, sześć dwadzieścia dziewięć, grosze możemy w sumie pomijać w większości przypadków. I bodajże na drugiej stronie było dwanaście złotych za driftera. Tak, dwanaście złotych za driftera. Ceny też dziennie dość się wahają, muszę przyznać, bo wieczorami te music kity chodzą po zazwyczaj dwa trzy złote więcej. Może dlatego, że po prostu mniej osób wtedy je wystawia. I teraz dodajmy wszystkie te najdroższe. cztery, dwa koma trzy, trzydzieści jeden, trzydzieści jeden oraz dwadzieścia cztery koma dwa. Mniej więcej tyle. Podzielmy to teraz przez liczbę utworów, siedem. I to jest średnio, ile otrzymamy z tego pojemnika. Jak widać, pojemnik kosztuje dwadzieścia złotych i dziewięćdziesiąt groszy w grze, więc średnio dostajemy tak de facto złotówkę więcej, jeżeli będziemy otwierać ten pojemnik. Oczywiście wiadomo, że na Steamie jest prowizja, która wynosi tam bodajże trzynaście procent w przypadku tanich itemów i piętnaście procent w przypadku droż-, drogich itemów, co jest dość jedną dziwną rzeczą, bo pokazuje za każdym razem, że jest piętnaście procent, ale mniejsza z tym. Średnio otrzymamy dziewiętnaście złotych po prowizji z pojemnika. A czy i tak nie zmienia to faktu, że po tym jak otworzymy pojemnik za dwadzieścia jeden złotych, co daje nam tak de facto i tak w tym przypadku na pewno większy zwrot naszych pieniędzy niż w przypadku otwierania skrzynek, gdzie bodajże za każde dwa pięćdziesiąt tak de facto dolara, które wydamy, średnio dostajemy jeden sześć z powrotem, co jest no już o wiele gorszą opcją niż w tym przypadku, gdzie tracimy zaledwie tak de facto dwa złote licząc prowizję. W tamtym przypadku skrzynek nawet chyba nie wiem, bo wiem, że Jesus robił o tym filmik, ale chyba nie policzył też prowizji, którą byśmy musieli dać na Steamie. Mniejsza z tym, jak widzicie, myślę, że jest to naprawdę spoko opcja. Szczerze sam pootwierałem parę tych pojemników, za chwilę pewnie będziecie mieli, jak mi poszło. Muszę śmiało przyznać, że nie było dobrze. Acz mam kolegę, który otworzył ich, jeśli się nie mylę, około dziewiętnastu i z tego co obliczyłem, wyszedł na nich mniej więcej sześćdziesiąt złotych na plus, bo trafił słabe pojemniki zaledwie dwa razy w dziewiętnastu pojemnikach. No, madness, tyle mogę powiedzieć.
To było na tyle. Napiszcie, co o tym sądzicie. Wydaje mi się, że dość taki ciekawa rzecz, bo jednak ceny na rynku Steam są tak de facto ustalone przez ludzi, którzy otwierają dane pojemniki. I w tym przypadku, jak widać, ceny nie zostały tak de facto zniszczone jak w przypadku większości skrzynek i pozostałych pojemników. To by było z grubsza na tyle. Myślę, że jak najbardziej ciekawa opcja. Jeżeli czujecie swoje szczęście, myślę, że najlepiej otworzyć ten pojemnik. Na pewno jest to lepsza opcja niż otwieranie skrzynek. Dzięki za oglądanie, do następnego, trzymajcie się, napiszcie, co o tym sądzicie. Cześć!